Myjcie rączki. Myj, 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 myjcie rączki. Czejo, tutaj F G P Friends, witam Was w mojej maseczce przeciwkoronawirusowej. Chciałbym wszystkim e, moim widzom serdecznie życzyć udanych koronawirusowych ferii, czyli koronaferii marcowych. E, Mam nadzieję, że będziecie przez ten czas zdrowi, bezpieczni i życzę wszystkim oczywiście, bo jak wszyscy wiemy, e, nie będzie szkoły od jutra lub poniedziałku, zależy kto, ale my tak naprawdę, nasza szkoła, mamy napisane, że już nie ma nawet od jutra. A wam wszystkim moim widzom jeszcze raz powtórzę, życzę wesołych koronaferii marcowych. Oczywiście streamy będą się pojawiały, mm, żeby nie było. Będą nawet prawdopodobnie codziennie, bo będzie jeszcze więcej czasu, nie będzie trzeba robić lekcji. Yy, dlatego życzę wszystkim udanych koronoferii marcowych. No i do zobaczenia już niedługo. Żegna się z wami F G P Friends. Czejo. A pozdrawia was również Oluś Zniszczoł oraz Sergiej Tkaczenko, Czesmir Koziszek, Sebastian Szymański oraz Paweł Brożek oraz yy, Karbownik. Także czejo i udanych koronoferii marcowych.